Zapraszamy do obejrzenia wyjątkowego odcinka, w którym głównym bohaterem jest Mercedes GLS. Przeszedł on spektakularną metamorfozę. Założyliśmy mu pakiet od marki Brabus, który nadał mu zupełnie nowy charakter. Jest bardziej luksusowy i agresywny jednocześnie. Zobaczcie sami, jak przebiegały prace i jak prezentuje się ten imponujący SUV po tuningu.
It's my birthday. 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 Birthday. It's my birthday.
Prace przy GLS są dosyć mocno zaawansowane. Jak wiecie, będziemy tutaj montować dosłownie kompletny pakiet aerodynamiczny, zewnętrzny, jak również troszeczkę elementów do wnętrza od marki Brabus. To auto bazowo nie jest GLS 63 AMG, tylko wersją GLS 580. Naszym zadaniem jest dostosować ten samochód, żeby wyglądał jak GLS 63 i tutaj, aby takie coś zrobić, musieliśmy kupić przedni zderzak oryginalny w serwisie od modelu GLS 63 i dopiero na bazie tego będziemy montować pozostałe części brabusowe. Tylny zderzak w pakiecie AMG Line i w GLS 63 jest taki sam. Tu Wam mogę pokazać, zakończyliśmy pracę przy tylnym zderzaku. Założyliśmy tutaj dyfuzor, nowe końcówki tytanowo-karbonowe, przepięknie wyglądają. O ile na zdjęciu one mi się nie podobały, to na żywo, jak to zamontowaliśmy, naprawdę, naprawdę wygląda to świetnie. Takim smaczkiem jest jeszcze boczny element, który polakierowaliśmy w kolor nadwozia po to, aby było to wszystko spójne. Rzecz unikatowa, nie wiem na ile unikatowa, z tego co nam Brabus mówił, to nigdy oni tego nie robili. My dostosowaliśmy ten zderzak pod hak holowniczy elektrycznie wysuwany, ale to Wam pokażę jeszcze w dalszej części materiału, jak będziemy montować ten zderzak. Także my zabieramy się za resztę modyfikacji, a Wy zostańcie z nami do końca.
This shit done paid our bills, and I Four times my net worth from a year ago with no deal. One time for the hometown, I got love for it, that's real. Yeah. Two times for the haters, man, 'cause I notice how this shit feel. Money came, I got the profits, bet it all, put it on us. In the past, I said I'm next, but I'm here now, I was being modest.
Tutaj mamy już fabryczny nowy zderzak GLS 63 AMG. Taką anegdotę Wam powiem, żeby ten cały zderzak zmontować, to jest blisko kilkaset elementów potrzebnych. Naprawdę to są puzzle. Kiedyś te zderzaki były mniej skomplikowane, teraz tych elementów jest naprawdę dużo. Takim smaczkiem, który jeszcze tutaj robimy, jest grill, który został polakierowany, ponieważ oryginalnie do GLS 63 nigdy nie występował grill w kolorze czarnym. My ten grill polakierowaliśmy, dodatkowo dwa paski zrobiliśmy w takim Nardo Greyu, ponieważ mamy jakąś wizję jeszcze w przyszłości. Tutaj mamy już te wstępne nakładki brabusowe, które będziemy montować. Także pracy jest jeszcze dużo, czekamy tutaj jeszcze z serwisu na jeden element, który przyjdzie. Zaczniemy to kompletować, spasujemy to na samochód, no i przystąpimy do montażu przepięknego dyfuzora, dwóch bocznych kanałów, no i modyfikacji grilla. Większość tych najtrudniejszych prac dla nas dobiegła końca. Przypominam, że zamontowaliśmy tylny dyfuzor, dopasowaliśmy go pod hak, gdzie jak widzicie w pełni jest to funkcjonalny. Mega się jaram tym tylnym dyfuzorem, ponieważ zobaczcie, tylny dyfuzor karbonowy zakończony jest tytanowo-karbonowymi końcówkami i to naprawdę na żywo wygląda bardzo fajnie. Mamy również przylepione poszerzenia, mamy również dopasowany przedni zderzak. Z tym było najwięcej walki, ponieważ przedni zderzak składał się z kilkuset elementów i naprawdę było to nie lada wyzwanie, bo to były puzzle do poskładania. Daliśmy radę, nie obyło się też, bo bez przeróbek, ponieważ oprócz zderzaka trzeba było zmodyfikować inne również części, żeby to miało ręce i nogi, żeby wyglądało. Także zaraz będziemy opuszczać samochód. Zostało nam do przylepienia w sumie nerki do przedniego grilla, podłączenie oświetlenia, umycie, wydetailingowanie i będziemy wydawać do klienta. Także zostańcie z nami do końca odcinka po to, abyśmy wam mogli pokazać w całości to brzydkie kaczątko i tego łabędzia, który niebawem już wyjedzie z naszej firmy.
It's been a long time coming. They ain't cuffing my cloth, they tugging it. Putting up numbers, 99 problems, and I still kept it 100. Yeah, it's been a long time.
Po zakończeniu prac Mercedes został całkowicie oklejony bezbarwną folią ochronną PPF, która zapewnia najwyższy poziom ochrony lakieru.
Jeśli chodzi o małe podsumowanie tego projektu, nie był to projekt łatwy. Myślę, że byliśmy jedną z niewielu firm, która podjęła się zrobienia auta na pakiet GLS 63 AMG do auta, który nie miał tego pakietu. I tak jak Wam wcześniej wspominałem, bardzo duży problem mieliśmy z tylnym dyfuzorem. Aby dostosować go pod oryginalny hak Mercedesa, należało również zmodernizować układ wydechowy po to, aby spaliny swobodnie mogły wydostawać się poprzez tytanowo-karbonowe końcówki. Tak jak Wam już też dwukrotnie wspominałem, niełatwy był proces przeróbki przedniego zderzaka. Na szczęście wszystko się udało. Takimi smaczkami na zakończenie jest podświetlane logo w atrapie na taki bursztynowo-błękitny kolor. Naprawdę wygląda to niesamowicie. W planach jeszcze w niedalekim czasie jest spersonalizowanie tego auta jeszcze bardziej o jakieś luksusowe koła. Prowadzimy rozmowę, prawdopodobnie zostaną zamontowane koła od amerykańskiej firmy MV Forge, ale to się, myślę, okaże niebawem. Jeśli posiadasz taki samochód lub inny i chciałbyś go spersonalizować, zapraszam do kontaktu z nami. Odezwij się na Instagramie, czy na mailowo, czy zadzwoń do nas, czy wejdź na naszą stronę internetową. Nasz zespół sprzedażowy bardzo chętnie odpowie na wszelkie pytania, także serdecznie zapraszamy.